Cześć! Oglądasz właśnie nowy odcinek kanału Muzyka na widelcu, a dzisiaj taka perełeczka Warhead i ich debiut Speedway z 1984 roku. Serdecznie zapraszam. Słuchajcie, złapałem się na tym, że zamiast sięgać po coś, co będzie generowało zasięgi, wyciągam z półki rzecz, która pewnie odwróci efekt. Będzie po prostu traktowana jako jakaś niespodzianka, jakieś nie wiadomo co, skąd to, po co, dokąd i dlaczego. No ale cóż, wolę mimo wszystko pomówić o czymś konkretnym, niż męczyć się przy jakichś nowych banialukach albo znów mówić o płytach znanych zespołów. Tak byłoby łatwiej, oczywiście, ale na to jeszcze przyjdzie pora, a ostatnio mam fazę, jak to się mówi młodzieżowo, fazę na ten album. Przypomniałem go sobie ostatnio i przez parę dni kręcił się u mnie w odtwarzaczu.
Kill the witch, kill the five, kill the five, kill the three, six, five. Every night I see your face. Every night I see your face. We go fight.
Pewnie niektórzy zapytają, cóż to takiego, co to za zespół, co to za płyta. Śpieszę z odpowiedzią, niczym ta kostucha na motorze. Warhead to belgijski speed thrash metalowy zespół działający od 1983 roku do 1989. No i po długiej przerwie od 2021, ale w zupełnie zmienionym składzie. Tym się na razie nie będziemy zajmować. Sama historia zespołu, no cóż, tych informacji nie ma zbyt wiele, więc nie będę się tutaj rozwodził. Zresztą założyłem sobie, że film będzie dosyć krótki. Tak jak krótka jest ta płyta, ale mocarna. Mocarna i zawierająca samą słodycz speed metalu w takim oldschoolowym wydaniu. Okładka prosta, wyrazista, kostucha na motorze, która jakby wyskakuje pod wpływem prędkości gdzieś do góry. Ma też na oponach kolce.
Dla wprawnego oka i ogarniętego słuchacza może być to niemały związek z płytą Grim Reaper Fear No Evil, która pojawiła się rok później i też ma śmierć na motorze na okładce, tam przebija witraż. Może pomysł był zupełnie odległy i nie ma tu mowy o jakichś plagiatach, ale koncepcja jest bardzo, bardzo podobna. Zresztą, no nie oszukujmy się, szybka, agresywna, intensywna muzyka, no i taka okładka wcale nie musi dziwić. Pasuje, pasuje jak ulał. Myślę, że po pierwszych dźwiękach już jest jasne, czemu taka, a nie inna, no i czemu taki tytuł. Speedway. Speedway to żużel, ale też chodzi o autostradę. Można poczuć się więc jak na autostradzie. Odkręcona manetka do przodu i ile fabryka dała. Pędzimy na złamanie karku, tak jak pędzą muzycy. 27 minut. 27 minut. No to jest taki wynik jak Reign in Blood Slayera. Tam też jest szybko i na temat, tu podobnie. Obcujemy z niezwykle intensywną, mocną, ale też nieprostacką muzyką. Jeśli się lubi metal, jeśli się lubi klasyczny metal, a już tym bardziej speed metal, no to nie będziemy na pewno zawiedzeni. Grupa generalnie w latach działalności tych prehistorycznych 1983 do 1989 działała w jednym składzie i nagrała oprócz Speedway jeszcze drugi album, który pojawił się w 1986 roku, nosił tytuł The Day After. Dzierżę w dłoniach wydanie Mausoleum 2012, rocznicowe, tak jak można tutaj gdzieś dostrzec, na 30-lecie działalności wytwórni. Wcześniej oczywiście też prywatnie wydawali winyl, reedycję również. Powiem szczerze, że jedyny minus tego całego wydawnictwa to to, że jest ono bardzo, bardzo ubogie. Mamy jedynie zdjęcie gitarzysty, dwupanelowy digipack, krążek i to wszystko. Muzyka, co prawda, jest prosta, jest szybka, jest agresywna i ona powinna się liczyć, no ale mogli coś tutaj jeszcze wrzucić, mogli dać jakiś booklet, jak to się ładnie mówi, mogli dać cokolwiek, mogli w ogóle zrobić to w plastiku, ale już nie będę się nad tym pastwił.
Son of Shazam, you can take my money, you can take my look, you can take my kingdom, you can take my freedom, you can take my sweet
Muzycy, jacy tworzyli grupę, posługiwali się pseudonimami, więc mamy na gitarze gościa o pseudonimie Wall of Sound, czyli ściana dźwięku, jego riffy również tutaj zabójcze, solówki i praca gitary, no niczym taka ściana dźwięku właśnie i piła motorowa, która pruje po prostu wszystko, ścina do równego. Wokalista pseudonim nosił The Beast, czyli bestia. No, faktycznie warczy i czuć, że tam się gotowała krew, że tam nie było spokoju. Sekcję tworzyli The Evil Tyrant na basie oraz Firedamp na perkusji. Bardzo wymyślne pseudonimy, ale też jeśli się słucha tej muzyki, to czuć i rozumie się, dlaczego akurat takie, a nie inne. Krótko, zwięźlej na temat, myślę, że też rozgadywać się nie ma co. Nie ma żadnych wymówek, żeby nie sięgnąć i nie posłuchać. To jest 27 minut. Myślę, że niecałe pół godzinki każdy znajdzie. Dla maniaków speed metalu, dla maniaków klasycznego metalu, dla wszystkich tych, którzy uwielbiają szybkość, zgrzytliwość, takie po prostu wariacje basu, perkusji, szybkie tempa, dudnienie. Produkcja surowa, bezkompromisowa. Jest to rzecz, która znokautuje bez pytania. Także trzeba być czujnym, trzeba być uważnym.
You are supreme. Not a is forward, follow on down. Where is power? The power of the devil. Versus by chance. The power with me. Versus by chance.
Cóż, myślę, że komentarz dalszy jest zbędny. Zostawiam Was z tą pozycją Warhead, Speedway. Pozwólcie śmierci się rozpędzić, a będziecie uśmiechnięci. Tak to zakończę i zapraszam na kolejne odcinki kanału Muzyka na Widelcu. Zapraszam również na swój fanpage. Tam też od czasu do czasu coś się dzieje. Zdrowia, dzięki za cierpliwość, dzięki za wyrozumiałość, dzięki za oglądanie. Wszystkiego dobrego. Hej!